dwudziestego pierwszego grudnia, dwudzieste pierwsze pudełko. Mamy tutaj Ultimate Shine Gloss błyszczyk, błyszczyk do ust, doskonały. I jeżeli szukasz błyszczyka, który nada Twoim ustom olśniewający połysk, a jednocześnie zadba o ich nawilżenie, to ten błyszczyk to rewolucja w makijażu ust. Połączenie pielęgnacji, koloru i komfortu, który pokocha każda kobieta. A czym się wyróżnia ten błyszczyk? To jest brokatowe wykończenie, nadaje ustom elegancki, wymiarowy blask. Sześć uniwersalnych odcieni, idealne na każdą okazję, od subtelnego looku po wieczorową elegancję. Nie klei się, lekkie, komfortowe wykończenie, które sprawia, że noszenie go to czysta przyjemność. Nawilżenie, pielęgnacja na najwyższym poziomie. Ten błyszczyk to nie tylko makijaż, ale również odżywcza formuła, która dba o zdrowie naszych ust. Masło shea, które intensywnie nawilża i regeneruje spierzchnięte usta. Ma też olej z awokado, który zmiękcza i chroni, chroni przed utratą wilgoci. Masło murumuru, które działa wygładzająco i pozostawia usta jedwabiście miękkie. Masło kokum, to jest naturalny emolient, który wspiera odbudowę naskórka. Ma też witaminy A, D i E, które neutralizują działanie wolnych rodników, przyspieszają regenerację, chronią usta przed wysuszeniem. I dlaczego warto wybrać, wybrać ten błyszczyk? Dlatego, że ma wegańską formułę, jest bez parabenów, bez glutenu, bezpieczny, testowany dermatologicznie, nie testowany na zwierzętach. No i żeby usta były fajne i zasługiwały na to, co najlepsze. Wypróbuj błyszczyk. Przekonaj się, jak łatwo można połączyć makijaż z pielęgnacją. Wybierz swój odcień, dodaj blasku każdej stylizacji. Ciesz się zdrowymi, nawilżonymi ustami, olśniewającym efektem, który utrzymuje się przez cały dzień. Zostaw serduszko, napisz w komentarzu lub na priv, czy chciałabyś taki błyszczyk z brokatem. Zaobserwuj mój profil, żeby nie przegapić kolejnych niespodzianek z kalendarza adwentowego.